Cześć, Pasieka Gromadzyń. Mam dzisiaj niedzielę. Jak widzicie, na pasiece się znów przejaśniło. Trochę rodzin wywiozłem na rzodkiew oleistą. Wczoraj wieczorem i w nocy, no bo to zaczęło się gdzieś po 20 i to wywozić i koło 11 chyba już z powrotem byliśmy w domu. No zostało tu mniej pszczół, bo no było za dużo, wiecie, ta facelia jest daleko tu ode mnie, niby pyłek noszą z tej faceli, ale nie ma szału. Nektaru nie widać za bardzo. No widzicie, tu jest pyłek z faceli ładny. Troszkę jasnego, ale większość jest facelia, ciemny. Ale wiecie, teraz jest mniej rodzin. Łatwiej będzie im też nosić po prostu. A jak będzie im łatwiej nosić, to może więcej tu przyniosą. Tu było około 50 rodzin, zostało teraz około 30. Myślę, że za jakiś czas jeszcze będą rodzinki wywożone na grykę. Jeżeli chodzi o te drugie pasieczysko, co ostatnio pokazywałem na filmie, że rowerem, no to tam lipy nie było. W tym roku wymarzła, ale tam jest tak jakby już było porozmawiane, pogadane z właścicielem i możliwe, że za rok już, a może już nawet i na rzepak, bo tam też ponoć rzepaku dużo sieją. Wtedy miałbym w trzech miejscach tak jakby pasieki stałe. A oczywiście jak już pojawią się jakieś plantacje, powiedzmy właśnie facelie, czy jakieś inne rośliny miododajne, no to z tych trzech pasiek jakieś tam rodzinki zawsze się wywiezie, czy to na facelię, czy to na grykę. No taki jest plan, zobaczymy. Są to, wiecie, miejsca prywatne, nie moje, nie wykupione jakieś tam działka, tylko za pozwoleniem właścicieli, więc też nigdy nie wiadomo, czy kogoś pszczoły nie pogonią, nie urządlą i ktoś nas stamtąd wyprosi. Wszystko jest możliwe, ale jeżeli tak będzie, jak w tej chwili to wygląda, no to były już by zamiast dwóch pasieczysk stałych trzy, więc byłoby już lepiej. No myślę, że za dużo tu po prostu było, zwłaszcza że wymarzły te akacje, lipy i trzeba było to gdzieś zabrać. Fajnie, że się udało znaleźć, już tam rozmawiałem i z właścicielem pola, i osobą, która zarządza, więc już wszystko tak jakby przegadane. Na następny rok już będę po prostu wcześniej miał kontakt, będę już się kontaktował Na wiosnę, żeby w razie czego mieć może miejsce gdzieś na faceli. Wszystko możliwe. No zobaczymy. Mam nadzieję, że współpraca będzie fajna i skorzystam. Moje pszczółki skorzystają. No nic, jadę tam zobaczyć, powiem wam, co noszą. Zobaczymy, tam są poławiacze pyłku, bo tam jest rzodkiew oleista i kawałek dalej jest jakiś tam poletko faceli. I ciekawi mnie, czy pszczoły po prostu będą wybierały tą rzodkiew, czy znalazły tą facelię i tam będą nosić. No dzisiaj pierwszy dzień, będą się tam oblatywać, więc może nie ma dużo tego pyłku, ale może już coś zobaczymy, bo jest godzina 4:20 teraz, więc cały dzień od rana już też tam pracowały. Zwłaszcza, że pogoda ładna dzisiaj, nie ma jakiegoś mega upału, jest słoneczko, 20 parę stopni, więc warunki idealne. No. Na razie miałem stojaki, więc nawet nie zabierałem tych tutaj. Popatrzcie, ile jeszcze mogę zabrać. Wystarczyłoby ten jeden ul gdzieś położyć, nie wiem, na skrzynkę, na jakiś pustak i już tu by było na kilka rodzin miejsce, plus tam też, tamte trzy mogę mieć, więc sporo, sporo już fajnie, że kupiłem i te łaty i porobiłem trochę stojaków i trochę tych pustaków dokupiłem, bo już miałem tak, wiecie, że już mi brakowało, a teraz mam na spory zapas. Wolę mieć więcej niż po prostu tak na styk. No nic, dobra, zbieram się i jadę. No, powiem wam, pracują pszczółki ładnie na nowej tutaj plantacji przywiezionej. Widzicie, jak latają? No i to jest ruch, a w domu siedziały biedne, się nudziły. Tu chyba jest za gorąco, silne rodziny i popatrzcie, jak powychodziły. Więc muszę chyba koreczki przy tych, które przynajmniej tutaj wyszły, muszę koreczki odbezpieczyć. Znaczy odbezpieczyć, wyciągnąć, żeby miały lepszą wentylację. No, tam widzę, nie masz tak dużo, no to albo wiecie co, wszędzie wyciągnę z dołu może. Z dołu. A nie wiem, pomyślę jeszcze. A tak wygląda ta rzodkiew oleista, jakby ktoś chciał widzieć, jaki to jest pożytek. Widzicie, trochę na tak fioletowo, trochę na biało. Jest tu pełno. Pszczoły, widzę, latają. No, także całkiem, całkiem fajne miejsce się udało znaleźć. Mam nadzieję, że miód z tego będzie, bo w tym roku jest lipa z akacji, lipa z lipy i troszkę tylko tego rzepaku, tylko wielokwiatu się udało z rzepakiem pobrać. Pszczoły oblatują, więc dobry znak.
No, powiem wam, wszędzie otworzyłem. No zobaczymy, jak będą miały dużo pyłku, za kilka dni zajrzę do środka, to po prostu nie trzeba będzie nawet... Znaczy jak będą w poławiaczach dużo pyłku, to nawet nie będę musiał tych koreczków dawać, niech one sobie tutaj mają lepszą wentylację, a jak będzie pełno pyłku w ramkach, zawalą mi pyłkiem, bo ponoć ta rzodkiew oleista bardzo dużo ma pyłku, więcej niż na nektaru, jest pyłkodajna. No po prostu nie chcę, żeby mi ramek zawaliły tym pyłkiem, dlatego chcę poławiać, ale te wiecie, 3 dni niech sobie tutaj swobodnie polatają. One się dzisiaj oblatują, ja je w nocy przywiozłem, więc też jest tak, że one się muszą tutaj odnaleźć, one tu powychodziły, wiecie, oblatywały. Możliwe, że jutro już nie będą tak siedzieć na tych wylotkach, wezmą się do roboty bardziej. I też nie ma być ciepło w tym tygodniu. Ma być w miarę jak na tą porę roku chłodno, bo około 20 stopni, więc myślę, że nie będzie im tu za gorąco. Zresztą wiecie, styropianowy ul to nie jest tak, że on grzeje, on izoluje. W zimę w środku trzymają ciepło pszczoły, a przy upałach izoluje od tego ciepła środek ula, żeby się nie nagrzewał za bardzo. Bo tak niektórzy myślą, że styropian to powoduje, że jest cieplej w ulu. Nie, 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 nie. On izoluje w dwie strony. Od zimna, od ciepła, po prostu jest taką warstwą ochronną. Dlatego to tak wygląda, ale bardziej według mnie dlatego, że jest po prostu, no przyjechały na nowe miejsce i się jeszcze tak te pszczoły tutaj nie nauczyły, ale chodzą pięknie. W porównaniu z tym, co w pasiece, że tam był, no nie miały pożytku, no nie miały, no Salomon i z pustego nie naleje. A tu widzę, mają pyłeczek żółty z tej rzodkwi. Niedaleko jest też trochę faceli, ale tej faceli jak na razie nie widzę na pszczołach, więc chyba jeszcze nie znalazły. Ewentualnie no po prostu mają bliżej, to będą nosić rzodkwi. Dobra, ja wezmę jeszcze pasy spinające i zabiorę. Będę musiał za 2-3 dni przynieść jakieś tu cegłówki. No po prostu wiecie, żeby złodziej nie miał ułatwionego. Teraz by podjechał, mógł złapać za ul, on jest spięty, szybciej by to ukradł, a tu chodzi o to, żeby nie ułatwiać złodziejom pracy. Oczywiście ja tutaj mam różne zabezpieczenia, ale nie będę mówił jakie, żeby przypadkiem jakiś złodziejaszek tego nie oglądał. No ale no, trzeba uważać na pasiekę, bo niestety, ale złodziei nie brakuje. No dobra, wróciłem i zbieram pyłek. A tu już brałem czy nie? Aha, nie. No widzicie, jest tu trochę jasnego, troszkę tej faceli przynoszą. Szału nie ma w porównaniu, widzicie, z tamtymi lotami, a tu to popatrzcie. Coś tam latają, ale za bardzo to im się nie chce.
Także taki pyłek już tam ktoś chciał kupić. No to ja nie wiem, postaram się w tym tygodniu ususzyć, bo mam już trochę wcześniej. Już zbierałem tak jakby dzisiaj chyba drugi raz po założeniu poławiaczy. Co 2 dni poławiam, no bo po prostu codziennie nie ma sensu. Jest sucho, jest mało, w miarę mało, więc nie zapychają się te poławiacze. Jeszcze zastanawiam się, chyba skoczę jeszcze na tą, no w tej chwili trzecie pasieczysko i zobaczymy, co tam zbierają. Tam nigdzie blisko faceli raczej nie ma, więc zbiorę tu ten pyłek i zaraz pojedziemy na następne pasieczysko. O, patrzcie, tutaj te lepiej na facelię chodzą. Tutaj cały, no nie cały, ale tu troszkę większość, troszkę więcej jest tego z faceli. No ładny kolor, nie powiem. Fajna ta facelia jest. Żeby tylko jeszcze nektaru dała trochę. Czy ona daje, ale pszczoły po prostu za daleko latają i to, co przyniosą, to muszą zjeść. Dlatego no tak szału raczej nie będzie z tej faceli. Co zrobić? Taki rok. Szkoda, że tu bliżej nie posiali, no ale każdy by chciał. Cześć, jest poniedziałek. Zapomniałem kamerki zabrać na tą drugą pasiekę. No nie było jakoś dużo pyłku, dużo jasnego, nie ma tej tam faceli, wiadomo. A dzisiaj tak, dzisiaj i w ogóle w tym tygodniu zamierzam już powyciągać ramki pracy. Wspominałem o tym ostatnio, że już coraz mniej jest tam po prostu tego czerwiu trutowego. No już po prostu ten sezon pszczoły chyba czują, że jest po prostu, że był szybszy i szybciej się skończy i za dużo trutni już nie chcą hodować, matki nie chcą składać tych jajek. Więc myślę, że po prostu no, trzeba wyciągnąć, troszkę tej warozy się zabierze razem z tym czerwiem trutowym. To już jest drugie lub trzecie pokolenie tych trutni, ponieważ ja nie zabieram nigdy po pierwszym, bo duży błąd robią pszczelarze, którzy wyciągają ramki pracy, jak jest pierwszy zasklep tego czerwiu trutowego, bo oni nie chcą mieć trutni w rodzinie, bo truteń nic nie robi, truteń je miód. No nie, truteń jest potrzebny, to jest błędne, bardzo błędne myślenie. Truteń jest potrzebny w rodzinie. Jeżeli rodzina nie będzie miała trutni, ona będzie dążyła do tego, żeby były i cały czas matki zamiast wam czerwić na pszczołę zwykłą robotnicę i tak będą gdzieś dzikie zabudowy pod ramkami, gdzieś będą powiększać komórki w ramkach i tak będą dążyć do tych trutni, więc nie wycinajcie tych trutni, bo wam i tak to nie przyniesie więcej miodu, bo one będą tracić na wychów trutnia, będą karmić te larwy, będą i tak tracić energię, miód na ten wychów, zamiast po prostu już wyhodować sobie pewną liczbę trutni, a resztę już no, po prostu czerwić na pszczoły robotnice. Dlatego ja przynajmniej tej pierwszej nigdy nie wycinam, a jeżeli chodzi o kolejne, no to albo druga, albo trzecia już, trzeci Już trzecie trutnie to będą, tak jak teraz, gdzieś wycinane. Po pierwsze właśnie dlatego, żeby już truteń był w rodzinie. Po drugie dlatego, że waroza nie wchodzi w taką świeżą komórkę odrobioną. Waroza lubi ciemną komórkę. Dlatego jeżeli wytniecie pierwsze pokolenie trutnia, to i tak tam mało tej warozy zabierzecie. A ramka pracy to nie jest tylko taka, wiecie, metoda do zwalczania tej warozy, ale również mówi nam o sile rodziny, o tym właśnie, jaka jest dojrzała, czy nie ma nastroju rojowego. No ale tą warozę chcielibyśmy zabrać, więc też musimy po prostu w kolejnych tych pokoleniach, a nie w tym pierwszym. To jest takie moje na wstępie. Ja po prostu tutaj z tych rodzin, co zostały na tej pasiece dzisiaj, wybiorę ramki pracy. Jutro pojadę pewnie tam na drugie pasieczysko, a pojutrze na trzecie, czyli na tą rzodkiew. No i po prostu wszystkie ramki pracy się zabierze i będzie z tym już spokój. Będą mogły pszczoły sobie tam czerwić, włoży się ramkę z węzą. I jak będzie pożytek, one sobie odrobią, a jak nie będzie, to może i nie, ale w gnieździe raczej odrabiają tą węzę nawet i w lipcu, a mamy dopiero początek czerwca, 10 czerwca, więc jeszcze jest czas. Tylko no niestety po lotach pszczół widzę, że nie ma szału, że no nie ma tej lipy. Troszkę tam na facelię latają, ale to jest daleko, więc wiecie, za dużo lotów nie będzie. Niestety, tak to już ten rok taki bardzo zły. Mam nadzieję, że kolejny będzie lepszy. Ewentualnie, że jeszcze coś miodu się uda pozyskać z gryki. No i tam z tej rzodkwi oleistej. No dobra. Powiem wam, część ramek z jakimś tam miodem, no to nie są pełne ramki, ale z innych rodzin, które pojechały na rzodkiew, no zostały do tych rodzin, co tu zostały powsadzane, dlatego tu jakiś miód jest, ale no po prostu z kilku rodzin czasem do jednej miodni się wpakowało. No żeby one tutaj doniosły, żeby tutaj już wiecie, no bez sensu wozić ciężkie ule z jakimś tam, nie wiem co tam było, wielokwiat, jakiś tam, wiecie, coś tam zebrały, czy z chabrów, czy tam troszkę, nie wiem, miały wcześniej rzepaków w gnieździe, później przeniosły do góry. No to taki wielokwiat wyjdzie. No i będzie to też wybierane za jakiś czas, no jak przykwitnie ta lipa i facelia, która tu jest niedaleko. Zobaczymy, ile to będzie trwało. Pewnie w czerwcu, no w lipcu to już raczej będzie, no nie wiem jak ta facelia, bo to zależy od pogody. Jeżeli będzie co parę dni padać deszcz, to ta facelia będzie długo kwitnąć. Jeżeli będzie sucho, to ona przekwitnie za jakieś góra 2 tygodnie, bo już kwitnie ponad tydzień. Koło miesiąca, 5 tygodni nawet potrafi, ale jeżeli to są bardzo dobre warunki właśnie pogodowe.
Dobra, także ja ściągam miodnię i za chwilkę będę szukał ramki pracy. W niektórych tam z 4-5 ramek pracy już wyciągnąłem wcześniej, bo na przykład były puste. Nie było już w ogóle czerwiu. Pszczoły troszkę się wstrzymały w czerwieniu w tym roku przez to, że nie było akacji, teraz tej lipy. No niestety, no siła była rok temu według mnie większa. Trzeba było podkarmiać miodem, ale liczyłem, że sobie coś znajdą, jakiś wielokwiat, no i no wiecie, brakuje tego doświadczenia. Gdybym wiedział to, co wiem teraz, powiedzmy 2 tygodnie temu, no to po słoiczku miodu rzepakowego by dostały te rodziny na rozpęd. A no i wyszło jak wyszło. Na tamtej pasiece trochę lepiej, bo ta spadź wystąpiła przez tydzień. One wtedy ładnie zaczerwiły matki, całe rodnie. Ale tutaj na tej pasiece, jak sprawdzałem, to część rodzin owszem, ładnie czerwiło, a niektóre no, matki się po prostu ograniczyły w tym czerwieniu i nie ma całej rodni czerwiu. Więc też zależy. Różne są tu rodzinki. Wiadomo, jak jest pożytek, jak noszą, to się też rozwijają dużo lepiej. No, widzicie, i jest ramka pracy, jest troszkę jeszcze tu czerwiu z góry, tutaj nawet są gdzieś larwy. Jakoś to tutaj jest. No ale po prostu trzeba już to zabrać. Część warozy się dzięki temu zabierze. No i te trutnie już też tak nie są potrzebne. To znaczy, no jeszcze matki cały czas unasienniam, ale znajdą sobie w okolicy. Także ja muszę te pszczoły tutaj zaraz strzepać i po prostu zabrać. No i chyba wytopić te ramki, bo szkoda zakopywać, zawsze coś wosku się odzyska. O, patrzcie jak kapie nektar żółty, ciekawe czy z lipy coś tam, czy z faceli. Chyba lipa. Troszeczkę jakichś kwiatów znajdą, ale to jest malutko, malutko. W miodni prawie nic nie przybywa. No, także dzisiaj, nie tylko dzisiaj, ale początek tego tygodnia to będzie u mnie właśnie wyjmowanie tych ramek pracy. No chyba, że dzisiaj zdążę, ale powiem wam, że jeszcze, no nie tylko samą pasieką człowiek żyje, mam jeszcze jakieś tam inne swoje zajęcia, więc dzisiaj raczej tylko ta pasieka tutaj, a jutro może dwie pozostałe, jak mi się uda ogarnąć. No widzicie, pszczoły nie są takie słabe, pomimo tego, że te pożytki są dosyć liche w tym roku. O, włożyłem już ramkę z węzą, ona była z jednej strony odbudowana, chyba z jakiejś innej rodziny ją jakiś czas temu zabrałem. Powiem wam tak, jeszcze oprócz tego, że zabieram ramkę pracy, to w słabych rodzinach i gdzie są stare matki, mam tutaj izolatory chmary, zakładam. Czyli tak, te rodzinki, które są w ulikach weselnych, zaraz może podejdę, tylko tutaj zamknę tą rodzinę i wam mniej więcej powiem przy tych ulikach, o co chodzi. Tak, tutaj mam, wiecie, rodzinki Znaczy rodzinki. Uliki weselne, gdzie podawałem matki z mojej własnej hodowli. Nie tylko tu, mam około 20 takich ulików weselnych i w tej chwili, no mam nadzieję, że te matki nieunasienione się unasienią. Ja tworzyłem je kilka dni temu, wynosiłem w sobotę, nie, w piątek. W piątek wynosiłem, mamy dzisiaj poniedziałek. No to myślę, że gdzieś przed weekendem, może po już, możliwe, że zaczną jakieś tam jajeczka składać. No i po prostu, no ciężko mi ocenić, czy z tych 20 będzie 10 unasienionych, czy 15, czy 5. Więc około 10 matek dzisiaj zaizoluję, a resztę, jeżeli już będę widział, że matki czerwią. Po prostu troszkę dłużej będą w ulikach weselnych, no bo nie mam pewności, a nie chcę kupować matek unasienionych. No i sprawa jest prosta, jeżeli chodzi o ten izolator chmary. Może już po prostu wrócę tam na pasiekę, tak kręcę się, ale żeby wam uzmysłowić, co to jest ulik weselny, o co chodzi, bo wiem, że oglądają mnie też osoby, które nie są pszczelarzami i lubią posłuchać, ale czasem nie wiedzą, o co chodzi, jak nie pokazuję jakichś rzeczy, jak nie jest to dosyć dokładnie wytłumaczone. Więc izolator chmary jest to taki izolator, gdzie się wkłada matkę. Jak będę wkładał, może za chwilkę też wam nagram. I przez to, że matka jest w rodzinie, nie czerwi, ale cały czas pszczoły czują, ona sobie tu chodzi po tej całym izolatorze chmarze. One czują zapach matki, więc nie próbują tworzyć nowej, tak jakby. Po prostu matka jest, ale nie składa jajek. Dlaczego chcemy, aby nie złożyła jajek? Ponieważ przy podawaniu nowej matki po około 7, no najlepiej 9 dni poczekać, wtedy już na 100% nie ma czerwi otwartego, ani jajeczek, larw, bo matka nie składała. Minęło to 9 dni, pszczoły zasklepiły. Jeżeli nie ma czerwi otwartego, zabierzemy starą matkę z takiego izolatora, podamy nową, pszczoły ją na 99,9% przyjmą, bo nie mają wyboru. Nie mają na czym wyhodować swojej własnej matki, bo pszczoły potrafią hodować matki same, ale muszą mieć do tego larwę. Jajeczko chociaż, no to poczekają, larwa będzie, zaczną ją karmić odpowiednią dawką mleczka pszczelego i powstanie królowa. Jeżeli nie będą miały tego, no to przyjmą, bo nie mają wyboru. Zabiera się wtedy starą, podkłada nową i tyle. Dlatego ja dzisiaj jest 10, izoluję matki, a około 19, może nawet wcześniej, bo to wystarczy według mnie 7 dni, ale powiedzmy, jeżeli tam poczekam te 9 dni, zabieram starą matkę, daję nową i cała robota zrobiona.
Do tego nie ma, mamy taką przerwę te 9 dni. Poczekamy, zanim nowa matka zaczerwi i czerw będzie kryty. Znowu jest 9 dni. Jeżeli dobrze to zrobimy, to będzie moment, w którym nie będzie czerwiu w rodzinie, w gnieździe krytego i możemy na przykład jedną tabletką apiwarolu odymić i pozbyć się całej warozy. I też będę to robił. Zamówione mam u weterynarza, mam nadzieję, że dostanę w tym tygodniu, najpóźniej następnym apiwarol. I od razu przy wymianie matek będą rodziny te przeleczone. Aczkolwiek tylko na tą chwilę izoluję najsłabsze rodziny, które wiem, że nie pojadą na grykę. Bo te silniejsze, takie jak ta możliwe, że pojedzie na grykę, to tutaj nie będę żadnych takich rzeczy robił, dopiero później może na gryce. Chodzi o to, żeby cały czas matka czerwiła, żeby była pszczoła do noszenia miodu z gryki. A te, które tu zostaną i tu już nie ma więcej pożytków, skończy się ta facelia, lipa i nic nie będzie, no to już wiadomo, możemy ograniczyć tą ilość pszczoły lotnej za jakiś czas, no bo nie ma to dla nas takiego znaczenia. Dobra, jak będę matkę tu wpuszczał, jeszcze Wam chwilkę pokażę. Także tutaj po prostu tylko zabrałem ramkę pracy, ale matki nie izoluję, bo ta rodzina jest silna, ja ją prawdopodobnie będę chciał jeszcze, żeby popracowała trochę, zagonić do roboty i na grykę. I może na wrzos. No patrzcie, jaka tu zalały mi miodem całą tu górę. Będę musiał nożykiem chyba wyciąć tutaj te pojedynczy czerw plus dół. No i to zostawić. Coś tu trzeba wymyślać. No szkoda to wytopić, bo tu jest cała tak jakby górna część ramki w miodzie. Jest zasklepiony. Jeżeli jest to rzepak, to będzie skrystalizowany pewnie. Ale wiecie, ja to najwyżej wytnę i podam rodzinie, żeby se zjadła. O, to będzie najlepsze. No nie będę przecież kręcił, jak tak znajdę 2-3 ramki. Bez sensu. Także ja to tak zrobię, że wytnę to i podam pszczółkom, żeby sobie po prostu to zjadły, przeniosły. Gdzieś tu nawet do tej rodziny mogę dać, żeby już nie mieszać. Także ja to chyba zaraz położę tutaj na folię i zrobię tam miejsce, żeby one sobie mogły to przenieść do gniazda. A reszta pójdzie do wycofania. No cóż, nastał czas na wymianę też najstarszej matki w pasiece. Matka z niebieskim opalitkiem. No ona ma 4 lata. Bardzo długowieczna pszczółka, bo rok temu były czerwone, 2 lata temu żółte.
3 lata temu białe, a 4 lata temu był kolor niebieski. Także naprawdę jak na matkę w rodzinie produkcyjnej to jest bardzo długo. Matki reprodukcyjne mogą długo czerwić, bo one składają dosyć mało jajek, ale że matka tutaj się uchowała z niebieskim, to jestem sam pod wrażeniem. Ona cały czas tu czerwi, ale widziałem przed chwilą miseczkę matecznikową, gdzie było jajeczko złożone. Więc prawdopodobnie pszczoły by ją i tak już wymieniły. No ale nie chcę tu czekać, będę miał te matki unasienione, no po prostu ją sam wymienię. Już nie będę liczył na to, że pszczoły to zrobią. Żeby tu był jakiś taki większy matecznik na cichą wymianę, to oczywiście bym zostawił, ale no to było tylko jajeczko złożone, więc trochę by to trwało. No także widzicie i takie cuda. No dobra, mam mateczkę, widzicie, jest żółta, żółto pomalowana flamastrem przeze mnie. No i tutaj zostały mi dwie rodziny, które nie wywoziłem. One były tutaj w tych burnatach, ale przełożyłem dennicę oraz daszki. Tak jak widzicie, to są daszki drewniane i dennica, no bo one były po prostu słabsze, odbiegały siłą. No po prostu te matki są już starsze, słabo czerwią. No i pójdą do izolatora, a po tym będą wymieniane. Także muszę tu otworzyć taki koreczek, matkę włożyć, żeby sobie tam weszła do środka. O, ona tutaj teraz chodzi. Zamknąć oczywiście, żeby nie wyszła. Koreczek. Można to na beleczce powiesić, ale powiem wam, nie ma to według mnie aż takiego znaczenia. Ja po prostu włożę w środek tutaj rodzinki. Tylko jeżeli jest ramka pracy, to ja je muszę wyciągnąć, żeby się zmieściło. Ewentualnie jakąś ramkę przełożyć do góry. No bo lepiej jak jest 9 ramek z dołu, no to w rodni to jest miejsce na ten izolator. Także ja tutaj albo wezmę jakąś taką ramkę, gdzieś wycofam, albo przełożę do miodni. Tylko w miodni jest też 10 ramek, bo nie widzę ramki pracy. Możliwe, że już zabrałem ją jakiś czas temu, bo po prostu matka tutaj, tak jak mówię, słabo czerwiła, nie zaczerwiała tej ramki. Ja bym ogólnie no po prostu ten izolator włoży się tutaj w środek i tyle.
O, można jakimś drucikiem, można na beleczce, żeby nie spadło niżej, jak się ma wysoką dennicę, no bo wtedy dosyć nisko będzie, aczkolwiek i tak częściowo, wiecie, będzie w górze, bo to izolator jest dosyć duży, on nie jest jakiś tam 5 cm ma, tylko ma prawie, no właściwie rozmiar ramki, więc nawet jak spadnie te 5 cm, to się nic nie stanie pszczoła. Chodzi o to, żeby matka chodziła, żeby ten zapach równo tutaj wydzielała i żeby nie było problemu takiego, że pszczoły zaczną hodować matki, czy tam cichej wymiany, czy ratunkowe. No cichej wymiany to jeszcze, wiecie, <laughs> nie byłoby nic złego, jakby sobie same wyhodowały, ale tutaj no po prostu jest to szykowane po to, aby podłożyć matkę czerwiącą, którą wyhodowałem, które są w ulikach. No dobra, taki łączony troszkę ten odcinek z 2 dni, ale tak wyszło. Także no widzicie, ciągle się coś dzieje. W pszczelarskim sezonie naprawdę jest co robić. Tak jak mówię, teraz będą te ramki pracy, izolowanie. A nie wiem, czy za tydzień, za dwa, może już będzie te miodobranie tutaj ostatnie. Nie licząc tych pszczół, które gdzieś tam wywiozę na pożytki. Dobra, cześć, trzymajcie się.